Czołem, witam was bardzo serdecznie, z tej strony Galzag i zapraszam na kolejny odcinek ze Smite'a. Dzisiaj będę się znowu troszeczkę nad sobą znęcał, bo znowu gramy rankedowe pojedynki. Nie wiem, czego ja cały czas się tak męczę. Nie no, chciałbym chociaż coś wygrać z raz i w sumie mi wtedy wystarczy. Ale nie, właściwie tak naprawdę wziąłem to, bo był najkrótszy czas wyszukiwania. Dobra, przeciwnik banuje. Zasadniczo kwestia jest taka, że Smite trafia na kanał jako stała seria. Teraz każdy odcinek ze Smite'a, znaczy odcinek ze Smite'a będzie się pojawiał w każdy wtorek i możliwe, że w czwartek, ale czwartek wolałbym zostawić taki wolny, bo tak jakby, o, Freya. Dobra, zbanujemy sobie najpierw kogo nie lubię. Herę sobie zbanuję. Ona jest strasznie wredna. Czwartek chciałbym zostawić taki jednak bardziej wolny. Bakasurę też sobie zbanujemy. Nie. Najpierw sobie zbanuję Agniego. On nie jest taki strasznie wredny, ale po prostu... Och, na jeden na jeden jest. Kali się podobno też banuje. Ozyrys, szkoda, szkoda, bardzo szkoda. Ozyrysem może bym nawet zagrał. Kogo by tu jeszcze wywalić? Bakasurę sobie zbanujemy. Anubisa też chyba trzeba będzie. A czyżby on chciał grać Bakasurą, bo teraz się długo zastanawia nad banem. Wcześniej tak na pewniaka szedł. Kto wie. Może Chirona weźmiemy? Ty, on przeskoczy bana? Ale właśnie, do rzeczy, no w sumie już powiedziałem, czyli no w każdy wtorek będzie odcinek ze Smite'a. Przynajmniej będę się starał tak robić, żeby był. Już mam kilka nagranych do przodu. Okej, on przeskoczył bana? Nie, zbanował, o kurde, Erlang Shena. No ostatnio z bratem graliśmy, to mieliśmy niemiłe doświadczenia właśnie z Erlang Shenem. Kogo by tu zbanować? Kali jest wredna, ale chyba będzie do przeżycia, nie? Hibo jest wredny. Dobra, Hibo. Przy czym no może wziąć... Jest tu tyle postaci, które są bardzo mocne. A ja nie wiem sam, co mogę tutaj wziąć, szczerze mówiąc. Myślę nad Chironem. Nie wiem, czy on jest dobry. Chyba, znaczy w sensie ogólnie jest niezły, wydaje mi się. No ale nie wiem, czy jest dobry na 1 na 1, ale no Fenrir się nie spisał. On jest, no po prostu jednostki, które walczą w zwarciu, to jednak to chyba nie jest to w przypadku 1 na 1. Więc myślę, co by tu wziąć. Ale zaryzykuję chyba tego Chirona. Zobaczymy. Może on przyniesie szczęście i wreszcie uda się. Jormungandr! Serio!
On jest mocny. Ale czy wystarczająco? Myślę, że tak. <laughs> Myślę, że tak. Że jest cholernie mocny. No nic, zobaczymy. Ale no właśnie, Smite to w sumie gra, która robi właściwie najlepsze wyświetlenia na kanale, powiedzmy sobie szczerze. Więc to się przydał. Mana jest bardzo potrzebna Chironowi. Najlepsze. Tego nie widać może na pierwszy rzut oka, ale w dłuższej perspektywie czasu jednak rzeczywiście Smite robi najlepsze wyświetlenia, bo po prostu no ludzie chcą jednak tacy, szukają tego po prostu na YouTubie. Ludzie, którzy no, w Smite'a sobie grają, czy coś w tym stylu. A powiedzmy Warhammera, który teoretycznie robi najlepsze wyświetlenia tak szybko, to właśnie no jest w sumie mało ludzi, którzy w tego Warhammera grają, szczególnie na multi. Więc zasadniczo niewielki przyrost z tego względu jest, ale mniejsza z tym, to nie jest aż tak istotne. Łapiemy manę, bo się przyda. Kurde, przeżyły te małe. On też bierze manę pewnie. Dobrze, że manę bierze, a nie olej, bo to by było... Chociaż miałbym scouting wtedy darmowy przynajmniej. Na pół mapy by go było widać. Dobra, mniejsza z tym. Wziął manę? Czy wziął damage? Czy nic nie wziął? Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Na razie tak sobie. No, na razie nie jestem w stanie oczyścić tu za bardzo linii. Ale nie przejmujmy się tym.
Great archers are not by their arrows, but their aim.
Z czasem damage będzie większy. Dobra, nie trafił. No, mocno bity. Ryzykuje skubaniec, bardzo ryzykuje. Powiem szczerze. No, mam już ultimate'a.
Dawaj, dawaj. A, myślałem, że on użył ultimate. Czy on użył ultimate'a? Nie wiem, szczerze mówiąc. Kurde, strasznie szybko czyści linię, to jest najgorsze.
What you able
No ta linia będzie... Okej. Come on, dawaj, bijemy się.
Draw not unless your arrow is
Mocno to on nie oberwał, powiem szczerze. Kurde. Nie ubiłem go.
Oh, there it is. That's enough horse thing. Shortest path between a bow and a target?
Kurde.
My arrow.
Muszę się wycofać chyba. On nie ma many wprawdzie, ja mam. Oj, szkoda, no zużył przynajmniej artefakt, ale no ja też, więc z drugiej strony z czego tu się cieszyć, nie? No on się wycofuje, dobra.
Your middle tower is under attack.
Dobra, ja też się wycofam. No wieżyczki dużo mi nie przepchnął, tyle dobrego. Expa mamy chyba, jeżeli chodzi o poziom, to mamy sytuację podobną. Pytanie, co on tam bierze takiego? O, na razie nic.
Not my usual, but nice.
Nic się na razie nie dowiemy. Czy to da radę ulepszyć? Nie. Weźmiemy sobie potionki, one się oczywiście bardzo przydają i lecimy. Teoretycznie można by złapać manę. Pytanie, czy on tam już jest. Nie, jeszcze go tam nie ma, więc możemy złapać manę. O, użył ulta. Spokojnie. Tego to ja się nie boję. Nie takie rzeczy się widziało. <laughs> Dostał sporo. On chyba idzie pod damage. Także to jest z jednej strony trochę straszne. Pewnie ma wysysanie życia. Nie, tak, oczywiście, że ma wysysanie życia i to spore. Ale ja już w tym momencie radzę sobie nieźle z czyszczeniem linii, więc chyba nie będzie tak najgorzej. Zobaczymy, zobaczymy. Podejdźmy pod niego agresywnie dosyć. O, oberwałem.
Aim for the moon. Even if you miss, you can land among the stars.
Przeżył. Niech to szlag. Wycofa się. Ja nie muszę. Mam potionki, więc nie muszę. Spróbujemy trochę przepchnąć. Ewentualnie złapię damage.
You only hit what you're aiming.
Dobra. Złapię damage? Złapię chyba. Już sporo obrażenia zadaję.
Great artists are known not by their errors, but their aim.
Spoko, spoko. Mamy damage. A, bo ja mam manę, nie złapałem damage'a, okej. Ale mana się za 2 sekundy skończy, więc złapiemy sobie damage. Spokojna głowa. No, on nie oberwał ostatecznie. Ale i tak nie jest źle. Ultimate'a sobie podbijemy. Dobra, ja mam 10, on ma 9. No szkoda, że go nie zabiłem. Ja strasznego mam niefarta, powiem szczerze, w tych rankedach, no ale co poradzić. A, strzelmy sobie. O, dużo damage'a to nie dostał. Powiedzmy sobie szczerze. Ale to nic.
Final lesson.
Ubijemy go. Dobra, zmarnował ulta. W porządku. Jakiś lifesteal też sobie może wezmę. On zwiewa, czyż nie? Nie, nie, nie zwiewa. Dobra, mocno dostał, naprawdę mocno dostał. I chyba się wycofa w tym momencie. Może uda się wieżyczkę przepchnąć. To zawsze byłoby coś. Chociaż wątpię, żeby to się udało. Ale obijemy przynajmniej. Dobra. Okej. On ma full HP w tym momencie. Ała. Na spokojnie. Dajemy radę jakoś. Poziom 11, on dopiero wbił 10, więc w sumie jest okej, jest okej. Całkiem nieźle ta jego wieżyczka obita.
Dostał. Przyzwoicie. Podleczymy się. Okej. O, wow. To bije nieźle, to bije naprawdę nieźle. Nie no, Jormungandr jest naprawdę w porządku. Ale myślę, że jest to do opanowania, że tak powiem.
Your middle tower is under attack.
Że on jest do porobienia. Kurde. Ała, dostałem. On ma full HP teraz. No, przydałby się też jakiś lifesteal trochę.
Great archers are known not by their arrows, but their aim.
No to mu za wiele nie robi, nie? Ultimate. O! Jak on szybko się porusza. Kurde. Szybko przeskoczył, nie? Myślałem, że to troszkę dłużej mu zajmie. Ała. A spokojnie, damy radę. Jeszcze mam trochę HP. Miałem niezły mechanizm ucieczki i chyba jak użyję ulta notabene, to... Wybaczcie, jestem skupiony mocno. Jak użyję ulta, to chyba jestem niewrażliwy na ataki. W sensie nie mogę zginąć, znaczy nie mogę... A, że umiejętność trwa tak jakby do końca. Dobra, on się... Nie, nie wycofuje się. No, mechanizm ucieczki jest naprawdę fajny. Wbił 12, ja mam praktycznie 13.
Draw not unless your arrow is fixed upon a target.
No, lifesteal się przyda. Z całą pewnością. No, on powoli nie ma many. Jeszcze trochę mu jej zostało wprawdzie, ale... Kurde, no niezły damage sadzi.
Dobra, many mało. Wycofa się. Dobra, jeżeli się wycofa, to ja też spokojnie mogę tu oczyścić linię i się wycofać. Nie ma problemu. Dobra. Odwrót. 4000 mam aż, więc no jest co kupować. Skończymy ten młotek, lifesteal jakiś. Tutaj fajnie był z attack speedem właśnie, to jest niezłe. Dobra, zrobimy to i jeszcze krytyki bym wziął. Nie, nie crowd control, tylko krytyki. Aha, nic już nie wezmę za bardzo. Sobie ulepszymy w takim razie to, mogę wziąć drugi relikt, to sobie weźmiemy niewrażliwość i jeszcze dwie miksturki i lecimy. Okej, jego wieżyczka jest bardziej obita niż moja. Poziom mam wyższy. On ma teoretycznie więcej złota, także to jest troszkę szkoda. Okej, ma 12. Spróbujemy to zrobić. Dobra, <laughs> teraz to idzie strasznie szybko. Okej, no trzeba bronić na pewno, trzeba bronić. O, dużo tych minionów narobił.
You only hit what you aim at.
On robi na pewno damage. Zrobił damage. Tylko wziął też manę chyba, więc troszkę mu się średnio to opłaciło. No nic, dobra, dobra. Dobra. Szkoda, że go wieżyczka nie bije, jak używa tego ultimate'a. Dobra, zmarnował ultimate'a, mi to pasuje. Ani pół damage'a nie dostałem. Lifesteal spory, więc mogę się bić. Oberwał. Ja też. A nie wiem, kto mocniej. Ała. Chyba ja. <laughs> Dobra, zabierzemy trochę życia z minionów. No i to tak całkiem sporo tego życia udało się im zabrać. Lecimy na niego. No coś tam zadał. Ale te jego kółka naprawdę sadzą niezły damage. Ała. Ja się pożywię znowu na minionach. Ale HP się przyda. On też ma pewnie wysysanie życia spore. No zresztą też się podpakował. Okej, znowu ultimate. Ała.
Okej, oberwał od wieżyczki. Kurde, zamknął mnie tutaj w tej wieżyczce.
Shortest path between a bow and a target?
Dobra.
My arrow.
15, 15, jeżeli chodzi o poziomy. Ciężko będzie ubić, naprawdę ciężko. On się chowa jeszcze pod ziemię. Chyba pod cooldown też coś zrobił. <clears throat> No może i nie. Bo strasznie spamuje tymi umiejętnościami. Nie wiem, to będzie kurde tydzień trwało, serio.
Great archers are known not by their arrows, but their aim.
Obity. No.
Bullseye!
On wcale dużego damage'a nie dostaje z tych moich pocisków. To jest najgorsze. Że powera trzeba będzie trochę zrobić. <clears throat> No nie mam go jak ubić, no. <clears throat> Aż zachrypłem. Kurde. Wodą się oblałem. Ach.
Your middle tower is under attack.
Nieważne. Czy wziął damage? Bierze. Wziął. Dobra. No cholera. 15 minut. I wcale się nie zapowiada zbyt szybkie zakończenie. Zmarnował ulta. <clears throat>
Final lesson. Great archers are known not by their arrows, but their aim.
Ała. O nie.
Can't aim forever. You're hit until you let go.
O. Obiłem go mocno, znaczy się. Pytanie, czy się wycofa, czy nie. Ja mam mnóstwo HP ze względu na kradzież życia. On się chyba zamierza wycofać. To by się opłaciło, zniszczyłbym wieżę. Z całą pewnością by się opłaciło.
Shortest path between a bow and a target? My arrow.
Dawać panowie, miniony, dawać, dawać. Ja tu wyczyszczę, a my wbijamy. Kurde, jak on wróci, to nie będzie dobrze. Wbijamy, wbijamy. Zniszczę? Niszczę.
Never survive a siege if archers unchecked. Your team has destroyed a middle enemy tower.
Czy on mi teraz zniszczy wieżę?
Not my usual, but nice.
Mam nadzieję, że nie. Kurde, wbił.
Your middle tower is under attack.
Nie, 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 nie. Muszę ocalić wieżyczkę. Nie ocalę. Ocalę?
Your middle tower has been destroyed.
Użyję ultimate'a. Nie, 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 serio. To będzie w nieskończoność trwało, naprawdę. Ktoś będzie musiał złapać w końcu Fire Gianta i wygrać dzięki temu, no bo nie widzę innej opcji. No muszę zwiewać. To spory damage. O, chyba zabiję. Nareszcie! Nareszcie! Może uda się przepchnąć Feniksa. Jedziemy. Nie, nie, nie sądzę, żeby się udało. Tylko pytanie, czy ja na przykład Fire Gianta nie mogę zrobić w tym momencie. Feniksa nie przepchnę, nie ma szans. Nie, nie zrobię Fire Gianta. Też nie ma szans. On zaraz się podniesie. Zabiorę mu manę chociaż. Nie, trochę zmarnowałem ten mój sukces. Spróbuję na tego Feniksa się wbić jednak. Może? O kurde. Zabiję, zabiję.
Seems my sticks have broken your stone.
Zwiewam.
Your team has destroyed a middle enemy phoenix.
O nie. <laughs> W ostatniej chwili użyłem artefaktu. Dobra, dobra, to się udało, to się udało. W takim wypadku pójdziemy sobie w krytyki jeszcze. Weźmiemy sobie ten mieczyk, dajmy na to. Mamy sporo kasiorki, więc spokojnie możemy. 18 poziom, on ma 17, 19 minut do zrobienia. Myślę, że to jest do zrobienia w tym momencie. Wreszcie coś bym wygrał.
Draw not unless your arrow can break our guard, not by their arrow, but their aim.
On robi damage? Robi, robi. Patrzcie na krytyki. Już nie mam pół HP, nie? O.
You only hit what you aim at.
No, przykro mi. Chyba GG. Zrobię tego Fire Gianta. Myślę, że się uda, nie? Kto wie? Mam chyba na tyle duże wysysanie życia, że się powinno udać. Jeszcze kryty ładne sadzę.
Still trying to be the center of attention, I see.
Dobra, jeszcze raz pod krytyki, więc sobie weźmiemy, dajmy na to to. I lecimy. Spróbujemy przepchnąć. No myślę, że jak go zabiliśmy dwa razy, w tym momencie 19 poziom do 18. No i mamy ładny build, więc myślę, że się uda. Chiron jest niezły. Wydaje mi się, że jest przyzwoity. A czy przeciwko magowi to nie wiem, czy by się udało wygrać. Ale no przeciwko takiemu tankowi, który pod damage teoretycznie nieźle działa, ale to jest jednak tank pod damage, a nie jakieś cuda na kiju. Lecimy, lecimy. Straszny damage zbiera. No i o to chodzi, żeby zebrał ten damage jednak. Ultuje. O nie. Oj. Może za mną gonić, nie ma problemu. Mam nadzieję, że się to uda zakończyć z kolejną falą minionów. Chociaż nie jestem pewien oczywiście, ale jest taka szansa. Chyba zginie. O nie, Feniks się podniósł.
Your arrow upon a target. Killing spree! Never survive a siege leaving archers
Dobra, czekamy na kolejną i kończymy. I to jest chyba to. To już się chyba nie uda Jormungandrowi. Także fajnie, fajnie, udało się. Tak mi się wydaje, że mogę już chyba tak powiedzieć, że się udało. Bo raczej się udało. GG! Mamy to! Chiron nareszcie. Nareszcie wygrałem Rankeda, <laughs> pojedynek. Ale myślę, że branie po prostu jednostek, które walczą na większy dystans, daje naprawdę dużą przewagę. Magowie albo właśnie, jak oni tam, łowcy. Choć tak jak mówię, specjalistą nie jestem, ale no tak rzuciło mi się w oczy, że to rzeczywiście fajnie działa. Fenrir taki jest w porządku, nie? Ale no jak widzieliście w mój pojedynek z Posejdonem, Posejdon się zupełnie w ogóle nawet nie bał tego mojego ultimate'a. Dobra, byłoby na tyle na dzisiaj. Kończymy odcinek. Tylko jeszcze czekajcie, odbiorę sobie dzienny ten. Właśnie, bo ja o tym zapominam, oni teraz to tak schowali, że to wcale nie jest łatwo to odebrać.
Nie jest łatwo, no. Zapomina się czasami w tym sensie. Dobra, tak jak mówię, Smite od tego momentu... O, dopiero teraz mi przyszło. Od tego momentu Smite będzie co wtorek. Co będziemy grali w tym Smite, to jeszcze się zobaczy, różne rzeczy pewnie, ale zasadniczo będzie co wtorek. Ewentualnie może w czwartek, ale to jeszcze wolałbym właśnie czwartek zostawić po prostu na coś. W czwartki będą rzeczy dowolne, póki co chyba Albion, no ale kto wie. Dzięki serdeczne za oglądanie, widzimy się w kolejnym odcinku, do zobaczenia, czołem.